Dzisiejszej nocy czuliśmy się już trochę lepiej. Widmo niedawnej katastrofy wciąż nas prześladowało, ale w końcu po dwóch tygodniach mieliśmy jakiś cel. I to wcale nie taki odległy. Dojechanie do Berlina, jak powiedział Mariusz, zajęłoby nam jeden dzień, maksymalnie dwa. Próbowaliśmy więc jak najbardziej wypocząć przed drogą. Ostatnią nocną wartę miał Dawid. Jako że nie mogłem dobrze spać, postanowiłem dotrzymać mu towarzystwa. Nie rozmawialiśmy jednak za dużo. Dopiero gdy na niebie pojawiła się delikatna łuna zapowiadająca świt, mój przyjaciel się w końcu odezwał. To dopiero piętnaście dni, powiedział tajemniczo. Wiktoria umarła piętnaście dni temu, a mam wrażenie, jakby to było tak dawno. Wiem, jak ci jest ciężko, odpowiedziałem, a przed moimi oczami pojawiła się twarz Dacjusza. Nasi bliscy cierpią i umierają z zadziwiającą łatwością. Ale jestem pewien, że wszyscy są przyjmowani w Królestwie Niebieskim jak najlepiej. Myślisz, że zbliża się apokalipsa? Zapytał znienacka. Nie sądzę, odparłem rozbawiony nieco. Apokalipsa świętego Jana jest przepełniona symboliką, której nie rozumiemy. Sądzenie, że oto nadchodzi dzień sądu ostatecznego, jest bardzo przesadzone. Ech, chciałbym, żeby Wiktoria wciąż jeszcze żyła, rozmarzył się Dawid. W tym momencie podeszła do nas Falajs, wręczając nam dwa kubki kawy. Proszę, powiedziała, ogrzeje was i rozbudzi. Dzięki, odpowiedzieliśmy. Wiem, że strata zawsze jest dotkliwa, rzekła. Sama straciłam wielu przyjaciół. Ale proszę, nie przejmujcie się tak bardzo. Serce mi się kraje, gdy widzę was załamanych. Może to głupie, ale uważam was za swoich najlepszych przyjaciół. Wyznanie to trochę nas zszokowało. Jednocześnie poczuliśmy się też bardzo docenieni i zmotywowani do dalszego działania. Gdy wzeszło słońce, wyruszyliśmy w trasę. Mieliśmy trochę szczęścia, gdyż znaleźliśmy w domku mapę samochodową Polski. Od tej pory wszystko jednak szło opornie. Zebranie dwudziestu osób do drogi zajęło strasznie dużo czasu. Wyruszyliśmy więc dwie godziny później niż chcieliśmy. Jako pierwszy jechał Mariusz w czołgu, dumnie stojąc w wieżyczce i kierując konwojem. Za czołgiem zaś jechały obie ciężarówki z ocalałymi i znalezionymi zapasami. Gdy dojechaliśmy do głównej drogi, pojawił się największy kłopot. Cała jezdnia zapchana była samochodami. Samochód stał przy samochodzie, a wszystkie były tak ciasno upchane, że nie było mowy o przejechaniu. Co prawda czołg dałby radę przebrnąć, ale musielibyśmy zostawić ciężarówki, co nie wchodziło w rachubę. Jedynym rozwiązaniem było szukanie drogi przez malutkie uliczki, co z pewnością opóźniłoby naszą jazdę.
Podczas gdy my studiowaliśmy mapę, Falais przeszła się po okolicy. Zaczęła przyglądać się jednemu samochodowi, po czym odskoczyła z wrzaskiem. Pobiegliśmy zobaczyć, co się stało i szybko zrozumieliśmy sytuację. W samochodzie, uwięziony przez drzwi i pasy bezpieczeństwa, znajdował się zombie. Drapał zawzięcie w szybę, chcąc się wydostać. Odetchnęliśmy z ulgą, że dziewczynie nic się nie stało. Zostawiliśmy ten straszny widok i wróciliśmy do planowania trasy. Dalsza jazda była bardzo wyzywającym zajęciem. Jeździliśmy po małych, lokalnych dróżkach, na których czasami nawet nie mieścił się nasz czołg. Musieliśmy co chwilę stawać i na nowo konsultować się z mapą, by opracować dalszą drogę lub ją zmienić, gdy okazała się z jakiegoś powodu nieprzejezdna. Błądziliśmy rekordową wręcz ilość razy. Zajmowało to mnóstwo czasu i ani się nie obejrzeliśmy, jak zaczęło się ściemniać. Stwierdziliśmy, że samobójstwem byłoby jeżdżenie po nocy, to też zatrzymaliśmy się w nieodległym gospodarstwie. Gdy podsumowałem naszą trasę, przeraziłem się. Okazało się, że po odliczeniu dystansu straconego na błądzenie, przejechaliśmy zaledwie trzydzieści kilometrów z pięćsetkilometrowej trasy do Berlina. Jeden góra dwa dni, co? Zapytałem sarkastycznie Mariusza. Od dwóch dni nie odprawiałem żadnej mszy i poczułem się z tego powodu zawstydzony. Wznowiłem więc dziś codzienne rytuały, zwłaszcza że wkrótce będzie Wszystkich Świętych. Pomodliliśmy się dziś w intencji wymordowanych w szkole kobiet. W jakiś dziwny sposób poczułem się lżej, gdy skończyliśmy. Tak jakbyśmy je właśnie pożegnali, dzięki czemu mogły w spokoju odejść w objęcia Pana. Nasza droga dopiero się rozpoczęła i nie potrafię się wyzbyć wrażenia, że czeka nas jeszcze wiele kłopotów.